Jakie umowy mają być jeszcze podpisane w tym roku? Oczywiście umowy na zakup wyposażenia dla naszego wojska. I zacznijmy od tego, że oczywiście ma być podpisana umowa na sto osiemdziesiąt czołgów K dwa, z czego sześćdziesiąt z nich ma być już w wersji P L i one mają być częściowo produkowane w Polsce. O tym będzie materiał jutro, jaki to będzie zakres produkcji w Polsce, więc zapraszam od razu na jutro. No tylko, że mowa o stu osiemdziesięciu kolejnych sztukach, sto dwadzieścia ma być tymi gap fillerami, a sześćdziesiąt ma już być produkowana częściowo w Polsce, no i one są określane jako K dwa P L. I mnie bardzo ciekawi, czy to już będą te K dwa z tym dodatkowym opancerzeniem i z wyeliminowanymi ograniczeniami, które są w tych czołgach. Tak żebyście wiedzieli, że one w znaczeniu czołgi K dwa mają pewne elementy, które warto by było zmienić, żeby one spełniały te wymagania, jakie moglibyśmy stawiać przed naszymi czołgami, gdybyśmy w przeszłości na przykład rozpisali jakiś konkurs i no, powiedzieli, co chcemy, żeby te czołgi nasze posiadały. Następnie mamy sprzęt towarzyszący do wyrzutni wieloprowadnicowych Chunmoo, czyli do Homarów K. I tu mamy między innymi trzysta dwadzieścia cztery artyleryjskie wozy amunicyjne, sto trzydzieści dwa artyleryjskie wozy dowodzenia. Nie tylko, ponieważ tutaj musicie pamiętać, że dodatkowo będą też inne pojazdy, co jest niesamowicie ważne, ponieważ sama wyrzutnia bez dostarczenia paliwa, ammo i bez wiedzy tego, gdzie użyć tych własnych rakiet, no one są bezużyteczne. Więc te wszystkie piękne umowy na setki wyrzutni to dopiero początek, ponieważ na taką wyrzutnię najczęściej przypada jeden, dwa pojazdy dodatkowo. I tutaj właśnie mowa o takich pojazdach i to mają być nasze pojazdy opra-, opracowane, oparte na Jelczach. I dziewięćdziesiąt sześć krabów. Znacie mój stosunek do umów na K dziewięć. sto tak, reszta to kraby i po prostu wrzucenie kasy, żeby zwiększyć produkcję. Firma należy do państwa, sama nie może tego zrobić, więc musi być zgoda ze strony państwa. No i minęło dwa i pół roku i jakoś nie widać kroków ku temu. No ale ma być dziewięćdziesiąt sześć armatohaubic krab. Mam nadzieję, że to pierwsza z umów, a te pozostałe na K dziewięć nie zostaną zrealizowane, no ale ja to sobie mogę. Następnie mamy osiemdziesiąt rosomaków w wersji L, czyli w tej wydłużonej i są to kojo, ko, kojowe, kołowe, bojowe wozy piechoty.
Tak, B W może być kołowy, zwłaszcza gdy ma taką wieżę jak Z S S W trzydzieści. Ich miało być sto siedemdziesiąt cztery, ale zapewne doszło do podzielenia tej umowy. Nie wiem czemu, no ale tak się robi często. I ma być ich osiemdziesiąt, czyli jeszcze mamy mieć umowę na osiemdziesiąt rośków w tej już wydłużonej wersji, której wygląd jest dyskusyjny, no ale zapotrzebowanie na tego typu środki jest bardzo duże. Co, na, co dalej? Borsuki, ale bez większych szczegółów. Ja jako fanatyk B W P Borsuka obok Bobrów, hmm, miejmy nadzieję, że będą, muszą być. Znowu coś tam, jakieś problemy, znowu coś tam dopracowywania, tak jakby nie można, tak jak inne państwa, zamówić na przykład sześćdziesięciu sztuk, tak żeby rozkręcić produkcję, które jeszcze nie mają tych wyeliminowanych tych problemów, a które mogłyby trafić do szkolenia, a później mogłyby być zmodyfikowane. Czyli zamawiamy sześćdziesiąt na podstawie tego, co już mamy i od razu zamawiamy czterysta już po poprawkach, żeby ruszyła produkcja. Ruszenie produkcji jest ważne, no a jeszcze trzeba się na tych B W P-ach wyszkolić. Dlatego te kilkadziesiąt pierwszych sztuk mogłoby być, jakie by były. Tak się robi w innych państwach. My jeszcze do tego nie dorośliśmy. Nie dorośliśmy. Dwie godziny nagrywam na ten mój drugi dodatkowy kanał i zaczyna mi to wychodzić, brzydko mówiąc, bokiem. Satelity, czyli mikrogloby i mikrosary. Bardzo ważna sprawa. Tak, satelity, rozpoznanie satelitarne idzie u nas od kilku lat jak burza. Często chwalę naszą O P L-kę, to jak jest budowana, ona nie jest modernizowana, ona jest budowana od początku, a jeśli chodzi o rozpoznanie satelitarne, jest równie dobrze. Więc spoko. Ważne też, że mamy własne polskie firmy, które w tej materii potrafią robić świetne rzeczy. No do tego do Amerykanów A M O do Abramsów, czyli sto dwadzieścia czołgowe, do tego bezzałogowce uderzeniowo-rozpoznawcze, ale nie takie niewielkie, tylko duże, czyli oczywiście M Q dziewięć B Skyguardy. My li-, mamy w leasing wzięte M Q dziewięć, ale w wersji A, z tego co wiem. No one są duże, to już jest wielkość samolotu, tak to może obrazowo ujmijmy i chcemy je kupić. Tak już w ogóle. Kolejna partia naszych flyeye, to zawsze cieszy, ich potrzebujemy bardzo dużo, one są bardzo odporne na zagłuszenie, one mają bardzo duże możliwości. Później mamy dla programu Wisła, czyli naszej O P L-ki, czyli dla patriotów, podwozia, kabiny, węzły łączności, a dla Wisły dwa. Wisła dwa to są dwa razy Patriot, a Wis... co ja mówię?
Wisła jeden to dwa razy Patriot, Wisła dwa to sześć Patriotów. I łącznie osiem ich mamy mieć, co i tak jest ilością niewystarczającą. A dla Wisły dwójki ma być logistyka. Dla jedynki podwozia kabiny, węzły łączności, dla dwójki logistyka. Nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem. Ja to zrozumiałem właśnie w ten sposób. A może to wszystko jest dla Wisły dwójki? Jak coś, to piszcie w komentarzu. Co jeszcze? Dla Narwi systemy pasywnej lokalizacji, S P L-ki, modernizacja naszych samolotów casa C dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No te kasy już troszkę służą, warto by było je zmodernizować. Ogólnie wojska, lotnictwo transportowe niezauważalne, a niesamowicie ważne. Wiecie, że bez logistyki nic nie będzie działać. Tak jak tu mówiłem do Homarów K, bez tych wozów wszelkiego rodzaju to nie będzie działać. No a logistyka to też transport lotniczy. Później mamy, do K dwa nie powiedziałem, około osiemdziesięciu wozów towarzyszących, czyli pewnie wozy inżynieryjne, zabezpieczenia technicznego, czyli zapewne wozy inżynieryjne, zabezpieczenia technicznego, no tego jest dużo. Kupując tysiąc czołgów potrzebujemy kilkaset mostów szturmowych, wozów zabezpieczenia technicznego i tak dalej, i tak dalej. Tak żebyście o tym wiedzieli, że same czołgi, same wyrzutnie to tylko część systemu. Co jeszcze? Yy, I tyle. Aha, jeszcze troszkę mówiono o orkach, czyli o programie Orka. Program Orka to oczywiście pozyskanie okrętów podwodnych dla nas. Wiecie, dlaczego uważam, że potrzebujemy ich. Jak zawsze powtarzam, nie chodzi o to, żeby bronić naszych brzegów, portów i naszych szlaków handlowych, ale też chodzi o to, żeby przeciąć wrogie szlaki handlowe, ich zamknąć w portach i uderzać w nich. Tak, żebyście znali mój stosunek do tego typu rozwiązań. Szukam jeszcze? Nie. Nie ma nic więcej. Mm. I jeszcze E W A pięćdziesiąt, że nadal trwają dyskusje, naciska się i na jednych, czyli Koreańczyków, i na drugich, czyli Amerykanów, no żeby ten E W A pięćdziesiąt w wersji P L był jak najlepiej wyposażony. Pamiętajmy, że on, gdyby dostał na przykład A I M sto dwadzieścia czy coś takiego, to naprawdę jego możliwości by mocno wzrosły. No, ciekawe ile borsuków, ciekawe czy może będzie więcej krabów, wolałbym kraby od K dziewięć, ale o tym wielokrotnie mówię. I pamiętajcie, że to nie koniec zakupów. My chcemy nadrobić trzydzieści kilka lat ograniczonych zakupów i chcemy jeszcze zwiększyć możliwości naszego wojska skokowo wręcz. To oznacza dużo pienię-, pieniędzy i duże umowy. I to nie jest ostatni rok tych umów. Nie mówiąc o tym, że no, później trzeba <laughs> będzie jeszcze to utrzymać, a to będzie kosztować bardzo dużo. Sam zakup to nie takie trudne, zwłaszcza że nam na to będzie się po prostu pożyczało. A żeby utrzymać to wszystko, no i zapłacić to, co nam pożyczono, sam procent to już jest kilka miliardów, prawie dziesięć rocznie, no to będzie nas kosztowało, ale bezpieczeństwo nie ma ceny. A lepiej płacić, finansować własne wojsko niż płacić za obce, prawda? To jest chyba oczywiste. Ciekawi też ten czołg K dwa P L, czy to już będą te czołgi z dodatkowym opancerzeniem i z wyeliminowaniem wielu rzeczy, które w nich powinny być zmienione. O, tak to może powiedzmy, ponieważ K dwa jest na początku swojej drogi i nie, nie jest czołgiem kolejnej generacji. To jest czołg poziomu Abramsa i Leopardów w najnowszych wersji, tylko że one już te problemy mają rozwiązane. No i te borsuki nieszczęsne. Co z tymi naszymi borsukami? To jest chyba jeden z najważniejszych elementów. No i umowy. Dalej umowy na czołgi, na B W P, na armatohaubice, na naszą obronę przeciwlotniczą, na rozpoznanie, czyli te bezzałogowce i amerykańskie, i nasze, i satelity. Czyli jedziemy dalej. Szkoda, że te trzydzieści ostatnich lat troszkę więcej w tej materii nie było robione. I teraz niestety mamy duży problem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do wsparcia. Funkcja wspieraj, komentarz z super podziękowaniem, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam też na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów, w tym z tego kanału, gdzie mówię o aspektach takich bardziej historycznych. Tam bym bardzo zachęcał do spojrzenia na tego typu materiały. No cóż, dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.